Jezu!
Do filmu ją straszę! Co ty?
Nie zauważyłam i widział mnie nago!
Do filmu straszyłem. Do filmu nagrywam.
Jak do filmu bez kamery, stary?
No jak bez kamery? Do filmu! Do filmu straszyłem! Do filmu! Do filmu, no mówię ci, no po co miałbym to robić?
Poczekaj, ale zrobię. No jak po co? A nagrałeś się?
Dobra, weź się, zamknijcie mordy.
Do filmu.
Dobrze!
Po co tak to chodzisz tutaj?
Ale ty sama go prowokujesz cały czas.
Jak prowokuję? Co?
Oglądałaś film Zebo o randce z tobą, czy nie?
Jak mnie zapraszał na tą randkę, jak mówił, że 100 tysięcy to będzie randka. Jak tak, to tak, to oglądałam.
Nie wiem.
<laughs> Co by miałam nie poglądać czegoś takiego?
Dobra, robię szybką sondę. Jestem teraz takim człowiekiem ludzi. Kto chce, żeby robiła teraz dom Agata, pisze 1, a kto nie, pisze 2.
Proszę, bo ja chcę robić ten dom.
<laughs> Myślę, że będzie więcej na 2, ale nie jestem pewien.
Ale bo ja mam ładny pomysł na dom, proszę, kochani, pozwólcie mi robić dom. Zbudujemy dom.
Myszka.
Haha!
Złote.
Wow! Ej, sporo na 1. 1 to czyli, że budujesz, tak?
Aha.
Wow, okej. Jestem w szoku, szczerze mówiąc, jestem w szoku. Myślałem, że będą same dwójki, nie?
Nie, ludzie są mili.
Bo ja już się znudziłem, szczerze mówiąc.
U mnie. Nie, ja chcę budować dom, bo zobaczysz, jaki on będzie ładny. Jakiś zbudowałam bardzo ładny dom.
Ale brzydkie zrobiłaś ten.
Nie, zobaczysz.
Jest przejście. Aha, a masz taki plan?
Zobaczysz. No i tak od boku to tego nie będzie widać od góry.
To jest dom dla żółwiów?
<laughs> Nie! Po prostu te żółwie tutaj zamieszkują.
O, mamy głos Emilki Słowińskiej na 1, czyli budujemy. Pozdro, Emilka. Szacun. <laughs> Nadzieję mi.
Szac. <laughs> Pozdro, Milkę.
Seba niech zrobi. Dobra. To pierwszy dom buduje Agata, a potem ja swój i powiecie, który jest lepszy.
Mój będzie lepszy. Tak.
Ja zrobię swój w minutę. Czajnik! Pokazuj stópki. <gasps> 200! O, o! Danger! <laughs> Mama, może będzie lekarzem. Córka <laughs> pokazuje stopy za 200. Chowaj już! To było zbyt długie.
I za długo, za długo. 300 znowu pokazuję.
W sensie na 300 czy...
No.
A, w ten sposób.
A ty co robisz na stówę?
Ty mnie oznaczyłaś 5 razy na stories? Co się dzieje?
Nie, nie.
Aha, na 3 tych.
Wcześniej usunęłam, bo źle dodaliśmy. No zły kanał, przecież mam jeszcze jeden kanał.
Ale jak się jakoś...